Witam serdecznie wszystkich słuchaczy naszego podcastu. Nazywam się Marta Matczyńska i pracuję w agencji ALHomecare. W dzisiejszym odcinku pani Daria, jedna z opiekunek ALHomecare, opowie o tym, jakie w swojej praktyce napotkała trudności i jak udało jej się sobie z nimi poradzić. Dzień dobry pani Dario, dziękuję za nasze kolejne spotkanie online. Dzisiaj chciałabym panią poprosić, żeby opowiedziała pani naszym słuchaczom o tym, jakie problemy napotkała pani w swojej dotychczasowej praktyce jako opiekunka osób starszych i jak udało się pani sobie z nimi poradzić.
E, witam serdecznie Pani Marto, bardzo się cieszę, że znów mogę Panią słyszeć. E, powiem tak, e, z mojego punktu widzenia tych problemów nie było aż e, tak bardzo dużo, aczkolwiek takim ciągle pojawiającym się problemem e, właśnie w pracy jest higiena osób starszych. Mam tutaj na myśli przede wszystkim mycie rąk.
Mhm.
Dla nas jest to raczej normalne, tak?
Mhm. Mhm.
E, aczkolwiek u osób starszych bardzo często to jest jakieś, jakiś fenomen, coś, coś takie wow, tak?
Mhm.
E, często jest to spowodowane też tym, że są to osoby, które mają na przykład dziewięćdziesiąt lat i w czasie, kiedy one były małe, młode, no był jednak problem z tą wodą, tak?
Mhm.
Nie oszukujmy się. Tym bardziej, jeżeli na przykład są to osoby, które urodziły się na wsi, wiadomo, taki problem był i tego, tego nie zmienimy.
Mhm.
I powiem tak, no często właśnie w pracy zdarza się coś takiego, że nawet w momencie, kiedy przypomni się temu podopiecznemu o tym, żeby umył te ręce, to pada pytanie, ale po co?
Mhm.
I wtedy, wtedy zaczyna się tłumaczenie.
Czyli mają swoje przyzwyczajenia, które trudno trochę przezwyciężyć.
Tak, tak, dokładnie, ale wtedy staram się to tłumaczyć tym, że no słuchaj, na przykład, nie wiem, Katarzyno, jeżeli idziemy, korzystamy z toalety, to zawsze musimy te ręce umyć, ponieważ są bakterie w toalecie, wiadomo, to jest takie, takie normalne i zazwyczaj dzieje się tak, że jednak nie ma później z tym większego problemu, ale też trzeba zwracać na to uwagę i cały czas jakby przypominać, że to jest takie minimum, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja nie mówię tu o całym myciu, ale chociażby te ręce, tym bardziej teraz.
Mhm.
Teraz jest właśnie taki, powiem szczerze, dobry okres do tłumaczenia i mówienia, że jest koronawirus, tak, trzeba zabijać te bakterie, nie możemy doprowadzić do tego i tamtego.
Mhm. Mhm.
Także to jest właśnie taki najczęściej spotykany problem,
Mhm.
jeśli chodzi o moją pracę, moje doświadczenie.
e, ze starszymi ludźmi właśnie taki problem zachowania tej, tej, tej minimalnej higieny, tak?
Mhm. Czyli to od pani wymaga na pewno dużej cierpliwości i takiego łagod- łagodnego podejścia do tej osoby, żeby jej po prostu przypominać, tłumaczyć non-stop i non-stop, aż do skutku, tak?
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie.
Mhm.
Czasami, czasami tak na dobrą sprawę tego skutku nie ma i muszę to po prostu wdrożyć w życie jako takie coś na stałe, czyli stałe przypominanie, no bo inaczej po prostu to nie będzie działać, ale y, też po prostu w taki łagodny sposób.
Mhm. Mhm.
O, a umyłaś ręce, umyłeś ręce? Tak zupełnie normalnie, tak?
Mhm. Mhm.
Więc to jest taki stricte główny problem, e, z którym się spotykam.
Mhm.
A kolejnym takim problemem jest to, że e, czasami nasi klienci myślą, że my opiekunowie to jesteśmy takie, takie guru, które może wszystko, bo my jesteśmy silni, super i w ogóle.
Mhm.
E, Tutaj jest, na moim przykładzie podam sytuację, kiedy wiadomo, starsze osoby już nie są tak bardzo sprawne ruchowo jak młodsze.
Mhm.
I jeżeli taka osoba upadnie, no to ze względu na bezpieczeństwo nasze, jak i również tej starszej osoby, my nie możemy sami takiej osoby podnieść z podłogi, tak?
Mhm. Mhm.
I miałam takie sytuację właśnie z moim klientem, który nieraz się po prostu przewrócił. No i wtedy, kiedy się przewrócił, no to ja oczywiście starałam się zapewnić mu wygodne miejsce, tak?
Mhm.
Czyli nie wiem, poduszkę pod głowę, przykryć kocem i tak dalej. I wtedy właśnie działo się najgorsze, mianowicie oburzenie, dlaczego ja jemu bądź jej nie mogę podać ręki i my sobie nie wstaniemy, tak?
Mhm. Mhm.
No i wtedy zazwyczaj, tak, to tak, dokładnie, a no jeżeli ja jestem kobietą, która ma metr sześćdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, a przewrócił się na przykład pan, który miał metr dziewięćdziesiąt,
No tak. To się wydaje takie proste, prawda? Mhm. Mhm.
to raczej trudno jest ze względu na moje i jego bezpieczeństwo pomóc mu wstać, tak?
Mhm, mhm.
Dlatego zaczynało się tłumaczenie, że słuchaj, musimy teraz poczekać. Jeszcze nigdy w mojej pracy nie zdarzyło mi się tak, że na przykład musieliśmy czekać na pogotowie. Nie, zazwyczaj to ktoś z rodziny był na miejscu, mógł przyjechać i pomóc, ale taki klient był mm, strasznie jakby sfrustrowany.
Mhm. Mhm.
Jak to jest?
Mhm.
Dlaczego ty mi tylko nie możesz podać ręki i my nie możemy wstać, tak?
Mhm, mhm.
E, Tak na dobrą sprawę tego sobie nie rozwiązałam dla samej siebie. Nie zastanawiałam się, dlaczego tak jest.
Mhm.
E, nie wiem, nie miałam, nie miałam takiej sytuacji właśnie z kobietą, ale właśnie panowie, którzy <laughs> się przewracali i na przykład chcieli, żebym to ja ich podniosła, byli sfrustrowani, kiedy ja im mówiłam, że no słuchaj, ale ja tego nie mogę zrobić, bo nie chcę sobie ani tobie zrobić krzywdy, tak?
Mhm. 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 No tak.
Zazwyczaj w tych sytuacjach właśnie mm, uspokajałam klienta, że za chwilę ktoś przyjedzie, zmieniałam temat, zaczynałam mówić na przykład, nie wiem, jaka jest pogoda, czy że później zrobimy to i tamto i jakoś wszystko, że tak powiem, się układało, tak?
Mhm. Mhm, mhm.
Też trzeba mieć do tego anielską cierpliwość, bo tak jak mówię, to sfrustrowanie czasami dosięgało nieba, były krzyki i tak dalej, ale to, to nie jest, to nie jest nic trudnego, po prostu trzeba mieć mm, spokój w sobie i opanowanie w takich sytuacjach, no bo wiadomo, jeżeli klient jest zdenerwowany, mm, a my pokażemy, że również jesteśmy zdenerwowani, bo nie wiemy, co mamy robić, no to wtedy to jest nic dobrego, tak?
<chuckles> Mhm. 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 Jasne. Czyli trzeba po prostu umieć zachować zimną krew w takiej sytuacji i poszukać pomocy albo u rodziny, albo może u kogoś znajomego, do kogo ma się kontakt i po prostu po, po, poszukać kogoś, kto mógłby pani w tej sytuacji pomóc i, i samemu się nie szarpać i tak jak pani powiedziała, nie narażać podopiecznego i siebie samej na, na jakieś większe uszkodzenia, prawda?
Tak. Dokładnie. Dokładnie, dokładnie tak.
Mhm.
Jednak takie sytuacje mimo wszystko nie zdarzały się często, ale jak już się zdarza, no tak jak pani wspomniała, pani Marto, my musimy być spokojni w takich sytuacjach.
Mhm.
Nie możemy okazać emocji takich, że jesteśmy zestresowani, tak? Bo to na pewno nie pomoże.
Mhm. Mhm.
Jednak w tej pracy mimo wszystko ważny jest spokój. Bo jeżeli pokazujemy to zdenerwowanie, to, że sobie nie radzimy z czymś, to później to, to nie, to nie pokazuje nic dobrego, tak?
No tak. Mhm. Mhm.
Bo starsze osoby rozumieją, widzą, że coś się dzieje. Także, tak jak mówię, spokój według mnie to taki numer jeden w tej pracy.
Mhm. Mhm, jasne. Spokój, wyrozumiałość, z tego co pani mówi, to są takie, takie rzeczy, o których trzeba zawsze pamiętać, bez względu na, na to, jaka sytuacja nam się przydarzy.
Dokładnie. Tak.
Trzeba umieć być takim przewodnikiem też dla tej starszej osoby i ją wesprzeć trochę w tej sytuacji, która nas, nas samych może przecież stresować.
Tak, oczywiście, ja nie mówię, że to jest coś łatwego, jak na przykład starsza osoba się przewróci i, i my patrzymy, o kurczę, coś trzeba zrobić, tak? No to wtedy, kiedy my pokażemy, że spanik- panikujemy, no to to w żaden sposób nam nie pomoże, wręcz przeciwnie, tak?
Mhm. No tak.
Taka starsza osoba również może się przestraszyć, tak?
Mhm. Mhm. Jasne, że tak.
No dobrze, Pani Dario, to pięknie Pani dziękuję za, za tę ym, rozmowę, za kolejne cenne refleksje i wskazówki dla naszych przyszłych opiekunów, którzy trafili na nasz podcast i, i mieli okazję go posłuchać. Jak zawsze było mi bardzo miło Panią usłyszeć. Pięknie Pani dziękuję.
Ja również dziękuję Pani Marto, było bardzo miło z Panią porozmawiać jak zawsze i mam, nadzieję, mam nadzieję do usłyszenia niebawem.
Na pewno. Dziękuję pięknie. Do usłyszenia.
Dziękuję i do usłyszenia. Pozdrawiam.